Po świętach najlepiej od razu wrócić do zdrowej rutyny. Mi się prawie udaje, bo wstajemy przed 6 i ubieramy sportowe ciuszki. Ale zamiast banana jemy po kawałku keksa, bo bananów brak. I idziemy na trening. Ćwiczenia dla mnie to teraz już naprawdę część dnia i nie wyobrażam sobie tego nie robić. Na koniec treningu cardio robię na schodach, których nie ma na mojej siłowni. Po treningu szybkie zakupy w Lidlu, po składniki na śniadanie. Bajgla z halloumi i sosem z awokado, musztardy i miodu. Takie zdrowe jedzenie to naprawdę czysta przyjemność. Siadam do pracy, oczywiście z kawą. Robię przerwę na obiad od mamy, bo nadal jesteśmy u moich rodziców. Jemy kluski śląskie, duszone mięso, surówkę z kiszonej kapusty, ogórki konserwowe i marchewkę z groszkiem. I na deser jeszcze kawałek ciasta. Znowu pracuję i staram się pić dużo wody. Na kolację jem pół bajgla z serem i sałatkę warzywną. Owszem, jest tam majonez, ale także dużo zdrowych warzyw korzeniowych, więc wcale nie jest to taki najgorszy posiłek. Pakujemy się i ruszamy w drogę do Warszawy. W domu robię jeszcze pielęgnację, biorę kreatynę, o której wcześniej zapomniałam i wieczorem oglądamy film z chłopakiem.